Siemanko, tu znowu Szybki. Słuchajcie kochani, dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat. Najczarniejszy scenariusz, którego nikomu nie życzę. Borelioza. Jak się objawia, jak wygląda leczenie i dlaczego trzeba się leczyć. Słuchajcie, wpił się kleszcz, usuwamy go oczywiście i po mniej więcej dwóch tygodniach, jeśli złapaliśmy boreliozę, najczęściej możemy zaobserwować rumień kolisty. Taki okrągły rumień rozszerzający się w miejscu, gdzie był kleszcz. Gdy rumień osiągnie około pięciu centymetrów, no to już praktycznie mamy pewność, że jest to borelioza, ale jak najszybciej, jak tylko zauważymy rumień, koniecznie musimy udać się do lekarza, lekarza pierwszego kontaktu lub dermatologa. Rumieniowi mogą też towarzyszyć objawy dodatkowe, takie jak ból głowy, gorączka, bóle stawów. E, mogą też wystąpić bez rumienia, na co też trzeba mieć uwagę, oraz w miejscu ukłucia może się pojawić taki charakterystyczny guzek. W każdym razie, jeśli mamy jakikolwiek z tych objawów po e, złapaniu kleszcza, niezwłocznie udajemy się do lekarza, który powinien rozpocząć terapię antybiotykową, która trwa około miesiąca i prawdopodobnie zostaniemy wyleczeni z boreliozy. Jeśli objawy są niejasne, to też po prostu lekarz zadecyduje o dodatkowych badaniach krwi, które potwierdzą zakażenie. I musimy zareagować. Nie wolno zlekceważyć tych um, objawów, ponieważ jeśli to zrobimy, no to niestety borelioza może się zaostrzyć, może dojść do różnych powikłań, takich jak zapalenie mięśni, zapalenie stawów bardzo bolesne, zapalenie mięśnia sercowego, co już jest niebezpieczne bardzo, różne porażenia neurologiczne, niedowłady, jakiś brak czucia, inne takie rzeczy, nieciekawe historie oraz bardzo, bardzo niefajne zapalenie skóry, które też, no jako wpiszcie sobie zdjęcia w internet, to jest dramat. Nikomu tego nie życzę. Nie chciałbym, żeby ktokolwiek miał te objawy, także naprawdę nie lekceważmy tego i naprawdę nie rezygnujmy z piękna przyrody i z przebywania w naturze, ale jak tylko łapiemy kleszcza, to reagujmy jak najszybciej, udajmy się do lekarza i naprawdę wyleczmy się. Także nie bójcie się tego, terapia antybiotykowa i wszystko powinno być dobrze. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia na szlaku.
La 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 la.
La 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 la.